Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ładną miniaturkę. Zaczniemy od ustawienia szerokości i wysokości. Więc sobie tutaj klikamy i image size. I 1280 i 720. Dalej wybieramy tło. Tutaj mamy albo z aplikacji, czyli image, albo from gallery, czyli z naszej galerii. Ja tutaj sobie wybiorę w galerii, bo sobie zapisałem z internetu. I tutaj sobie to wybiorę. I mamy już tło. Dalej sobie wpisujemy nasz tytuł naszego filmu, czyli jaki mamy tytuł. No i sobie wpisujemy tutaj nasz tytuł filmu. I możemy sobie wybrać czcionkę, czyli tutaj A i Styles i Browse. I na przykład weźmiemy sobie czcionkę tą. No i jak już sobie wybraliśmy czcionkę, to przechodzimy do dodatków. Czyli sobie wchodzimy w aplikację Background Eraser i tutaj sobie klikamy, w internecie sobie znajdujemy jakąś rzecz, którą chcemy, która miała być na naszej miniaturce, i gdy ją sobie już tam zrobiliśmy screena albo skopiowaliśmy, to sobie klikamy Load Up Photo i sobie tutaj wybieramy, co chcemy. Ja sobie akurat tutaj wybiorę na przykład taką minę i sobie robimy, gdzie chcemy to wyciąć. Sobie zmniejszamy i sobie to wszystko gumką wycieramy, jak chcemy. No i klikamy te done i gdy mamy wycięte, przechodzimy do PixelLab i sobie tą buźkę wybieramy, czyli import, i tutaj mamy już wyciętą. Zmniejszamy sobie. Na przykład kładziemy ją na cały tytuł, a później przechodzimy w ten tytuł, klikamy sobie to front i wtedy go widać. Jeszcze jakie chcecie, sobie możecie tam zrobić dodatki i będziecie mieli tutaj ładną miniaturkę. No i to na tyle z tego filmiku. Jeśli filmik był przydatny, to zostawcie lajka w górę i subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek. Ja się z wami żegnam. Cześć!